Siemano, witam was w kolejnym odcinku z Subnautiki, bi- oczywiście podstawki, nie Below Zero, chciałem powiedzieć Below Zero, ale dobra. Słuchajcie, czy ja słuchajcie, nagrywam to tydzień później, odkąd wyszedł ten odcinek. No może trochę więcej niż tydzień, ale okej. Słuchajcie, zmiany. Aurora nadal nie wybuchła, o, ptaszek, dobra. Yy, słuchajcie, musiałem, niestety to musiałem yy, odebrać telefon, yy, po prostu był to ważny telefon, no i, no i po prostu musiałem. Yy, słuchajcie, ten, yy, jak słuchajcie, tutaj była przerwa, po prostu zrobiłem cięcie, znaczy w montażu to zrobię cięcie, ale tak yy, dla mnie to chwilę minęło. Słuchajcie, pojawił mi się kol-, yy, ten kolejny komunikat w radiu i to właśnie jest tam. Yy, kolejna kapsuła, znaczy kapsuła, yy, no kapsuła ratunkowa, yy, która jest, słuchajcie, w stronę jednej z wysp. Ponieważ, i tak, jak ktoś się pyta, tak, tutaj jest jedna wyspa. No to nie doskonale. Chodź tu. No i poleciało. Nie, czekajcie, to nie, chwila, nie, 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 nie. Nie, to jednak nie jest, dobra. Czyli jednak to jeszcze nie jest. Ale dobra. Mm, słuchajcie, mamy Seaglide'a. Słuchajcie, to nam jedyne doszło to oddycharka. Myśmy sobie zrobili, ale jak na razie to nie.
Warning. Local radiation readings suggest the Aurora's drive core has reached critical state.
Chociaż w sumie... Dobra, słuchajcie, ja pozbieram wszystkie materiały. Yy, ja słuchajcie, pozbieram tak, materiały na...
Quantum detonation will occur within two hours.
Dobra, może przestać gadać. Dobra, słuchajcie, ja ten, pozbieram sobie materiał na przykład tutaj na latarkę i na oddycharkę i słuchajcie, widzę się zaraz z wami. Yy, słuchajcie, ja tutaj już zrobiłem yy, wszystkie, no, no wszystkie materiały pozbierałem, więc zrobimy sobie, słuchajcie, sobie zrobimy oddycharkę. I ona po prostu tam, ona z tego co wiem, no, zamienia C O dwa, po prostu to co wydychamy w tlen, czyli po prostu będzie nam się wolniej zużywać w skrócie. I jeszcze, słuchajcie, zrobimy sobie latarkę. Dobra. I słuchajcie, mamy chyba wszystko, więc teraz nie chcę jak na razie się ani tu, ani tu udawać, tylko my, słuchajcie, sobie polecimy na jeden biom. To jeśli się nie mylę, to on chyba był w tym kierunku. Nie, słuchajcie, mówię wam, słuchajcie, że nie pamiętam gdzie, od razu mówię, słuchajcie, że nie pamiętam gdzie on był, więc troszkę może mi to zajmie, bo to, słuchajcie, to jest ten podstawowy biom. Od razu sobie ten pęcherzówki wyzbieramy. Tak, dobra, jest ten biom. Idź. No i słuchajcie, ja tego sobie biomu szukałem, ponieważ tu, słuchajcie, na tym biomie naprawdę jest bardzo dużo simafów. A ja akurat będę ich y, trochę potrzebował. Słuchajcie, to jest chyba ta pirania. Jakaś to była? Nie, nie, nie pamiętam co to było. Co? No to coś jak taka pirania mała.
No. Zobacz.
Short-range scans suggest this biome supports extensive biodiversity and connects to a number of small cave networks.
Fajne to wygląda. Dobra. Lecimy, słuchajcie, tu sobie szukamy części do Seamatha. O! Warto wiedzieć, to będzie ten yy, biom z magnetytem, więc fajnie. Będzie nam potrzebny, to pójdziemy sobie. Ale dobra, słuchajcie, ja tutaj znalazłem... Mhm, dobra. Nie mam tego, znaczy nie mam spawarki, czy jak, znaczy nie, nie pamiętam, jak to się nazywało. O, jest, słuchajcie, pierwsza część. Jest, dobra, słuchajcie, mamy pierwszą część i to chyba jest z trzech.
thirty seconds.
Dobra. Tu nie możemy wejść. I słuchajcie, tutaj do tego wraku będziemy musieli dopiero wejść, kiedy będziemy mieć, yy, no, spawarkę czy takie coś.
Oxygen.
Teraz słuchajcie, płyniemy szybko, nam się tlen kończy. Dobra, tu byliśmy. Od razu, słuchajcie, przy okazji sobie skanujemy, skanujemy tego gościa. A, napełniło mi się. Tak, pamiętam, to był chyba taki lew, to był chyba lewiatan, ale to jedyny chyba to jest przyjemny w tej grze, który nas nie atakuje. No bo reszta, nie wiem czy wiecie, ale reszta to chce nas zdobyć jak nie wiadomo co. Sobie weźmiemy. Skanujemy trochę, sobie coś chcę poskanować jeszcze, ale tak. Wracając do szukania. A, krzyczą. Dobra. O, tutaj coś mamy kolejnego. Oczywiście to jest sól, ale jak na razie soli ja nie chcę. Idź, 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 idź ode mnie. Idź, idź. Ja mam, to, mam, mam apteczkę? No idź ode mnie, nikt cię nie lubi. Przynajmniej ja. O, to jest, słuchajcie, palnik laserowy. Zapomniałem, dobra. A my dopiero, pier dopiero pierwszą część, ale słuchajcie, jak sobie znajdziemy, to już będziemy mogli wejść. To jeszcze jest, pamiętam, bioreaktor, tak? Dobrze myślałem. Mam zeskanowane fajnie.
New blueprint acquired.
Sterowni skanującej. To jeszcze mała pirania koło mnie gdzieś tu pływa.
Integrating new P D A data.
Sio mi stąd. To jeszcze jest fragment sta-, ten, yy, sterowni. Sobie. No idź ode mnie. Nie. Czy wodę sobie trochę. O, mam, mam apteczkę.
thirty seconds.
Dobra, słuchajcie, wypłyniemy sobie na szybko.
Ale dobrze, że mam tego w ten Sea-Blade'a. A, dobrze, czekajcie.
Emergency. A quantum detonation has occurred in the Aurora's drive core.
Reaktor. Ty nie gadajcie.
The reactor will reach a supercritical state in T minus ten, nine, eight, seven, six, five,
O, ale fajnie. O. Jakby fale we mnie nie uderzyła, to byłoby perfekcyjnie.
three, two.
Najlepszy moment. Bum. No i słuchajcie, od tej pory można wejść do Aurory. Więc jest naprawdę bardzo fajnie. Oczywiście ten kadłub to nigdzie nie poleciał, tylko po prostu... O, mamy, słuchajcie, skafander przeciwpromienny, więc jest fajnie.
New blueprint acquired.
No i niestety robi nam się noc.
For your convenience, the radiation suit has been added to your blueprint database.
Więc nie wiem, czy będziecie teraz cokolwiek widzieć, bo nie pamiętam. Czy się w ogóle coś dało widzieć w nocy. O, znaczy ja będę, słuchajcie, widział, ale... O, proszę bardzo. Kolejny, kolejna część Seamatha. Jeszcze, słuchajcie, będzie trzeba znaleźć yy, s, yy, no. Taki... Nie wiem, słuchajcie, jak to się nazywało znowu. Znowu chyba zapomniałem.
New blueprint acquired.
Crafting, w którym craftujemy ten, yy, pojazdy. Znaczy ja pewnie, słuchajcie, jak będę potrzebował, to pewnie to już będę wiedział, jak to się nazywa, ale teraz znowu oczywiście zapomniałem. O, jest, słuchajcie, kolejny palnik laserowy, więc jest bardzo fajnie.
Congratulations, survivor.
Dobra, ale strasznie dużo tych lewiatanów.
You have exceeded your weekly exercise quotient by five hundred percent. Data indicates that swimming was your favorite activity.
Dobra, to jest, słuchajcie, wszystko zeskanowane.
Be sure to vary your routine for uniform muscle development.
A my dalej szukamy Seamatha. O, i słuchajcie, chyba mamy Seamatha. Już, no, mamy, słuchajcie, Seamatha. Więc dziękujemy. A że już mi się...
New blueprint acquired.
O, słuchajcie, to sobie jeszcze zbierzemy. O, to fajnie. O, to są te. Jest tu coś ciekawego. No. O, ale fajnie. Fajny klimacik tutaj w ogóle jest w tej jaskini. O, sygnał jakiś mamy. Świetlik? W ogóle pierwszy raz takie coś widzę. W tej grze. Chyba. Znaczy nie, zgaduję, że to widziałem, ale zapomniałem. Kwarc. Ja sobie zbiorę.
thirty seconds.
O, dobra, wynurzamy się, wynurzamy się. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Yy, słuchajcie, to ja ten, pewnie znowu pozbieram te yy, rzeczy na Seamatha i na... Znaczy jak na razie, słuchajcie, muszę jeszcze znaleźć ten. Do... Kurczę, nie pamiętam, dobra, trudno. Do craftingu na pojazdy. O, tak powiem, nie pamiętam, jak to się nazywało.
Konsola czy jakoś tak. Dobra, nieważne. Mm, tu słuchajcie, byłem. Dobra, słuchajcie, tu ja słuchajcie wracam do bazy. Yy, yy, yy. Czekajcie, to coś jeszcze mamy. Może będzie palnik trzeci, więc będzie naprawdę bardzo... O, mamy palnik. Jak fajnie. Tylko z tego co pamiętam, chyba to były potrzebne diamenty, więc... Będzie to trzeba pójść w jedno miejsce, tylko nie pamiętam, gdzie to dokładnie było.
New blueprint acquired.
Gdzie jest palnik? Tu jest palnik. No, diamenty będzie, będą potrzebne. No, czyli będzie. Troszkę będzie zbierania. Ale to jak na razie niestety nie zrobimy. Palnika, po prostu nie mam rzeczy. Tu coś jeszcze mamy. Jakieś skrzynie, które normalnie sobie leżą. Dobra, nic tu nie zrobimy. Lecimy do domu, do bazy. Jak zwał, to zwał. Oczywiście to będzie ten biom mag- yy, z magnetytem. Ale że na razie nie mam, nie mam na razie zapotrzebowania na magnetytu, to nawet na razie, nawet tam się nie chcę na razie zbliżać. I to nie, że tam jest jakiś lewiatan, tylko tam są te, takie węże z zębami. Yy, na wierzchu i on, one nie są jakieś bardzo trudne do... Znaczy one nie są jakieś, nie wiem, to zadają praktycznie całe H P albo mogą nam zepsuć. Znaczy oczywiście zepsuć, no na przykład mogą Seamoth, ale nie tak na raz, jak na przykład lewiatan. Ale one są bardzo denerwujące, bo tam jest ich multum, więc jak na razie to chcę się trzymać tak trochę z daleka, z tam, od tam, no, yy, z tamtego, od tamtego biomu. Znaczy nie chcę tam wpływać, dopóki pewnie nie będzie mi potrzebny magnetyt. Jak będzie magnetyt, to będę kombinował. Ale dobra, słuchajcie. Mm, my sobie, słuchajcie, odbierzemy ten sygnał radiowy.
This is Avery Quinn of Trading Ship Sunbeam. Aurora, do you read? Over. Nothing but vacuum. These Alterra ships. They run low on engine grease, send an S O S, you offer to help, they don't pick up.
Dobra, słuchajcie, tu mamy komunikat
Aurora, I'm out on the far side of the system. It's gonna take more than a week to reach your position.
od osób, które będą nas potem miały niby zabrać, a tak naprawdę nic się nie uda.
Do you still need our assistance? Over. I'll try them again tomorrow.
A nie będę w ogóle spo-, Dobra, słuchajcie, nie będę spoilerował.
Damn charter's gonna have us blowing our credits running errands for Alterra.
Bo może ktoś ten nie chce.
See what the long-range scans pick up in the meantime.
Gdzie? Gdzie to wybuchło? Tu? A, tu. O, w ogóle ja od razu sobie zeskanuję ten kokon. Nie, czekaj, to jest siarka chyba. Ale co mi tak przerywa? Siarka, no. To jeszcze będzie jedna.
Nie, nie poleciało. Ale dobra. Yy, słuchajcie, no to mamy tak sygnał, który... No tu mieliśmy już sygnał, który będzie, który nas komunikuje, że powoli osoby, które będą miały nas zabrać, to yy, przylecą. I nie będę spoilerował, co tak naprawdę się stanie. Żeby nie psuć, nie żeby nie psuć niektórym nawet zabawy, bo naprawdę nie, może niektórzy fakt, może na przykład niektórzy, którzy mnie oglądają, to może kojarzą Subnautica, ale na przykład też oglądają chyba mnie osoby, które trochę średnio oglądają, znaczy średnio wiedzą, o co tu chodzi, co się będzie stało, więc nie chcę spoilerować. W ogóle ten rybka wy wybuchła. Który to był ten biom tak blisko? O, latareczka. Fajnie świeci. Tutaj też mamy wejście do yy, mag do magnezu. Przynajmniej to sobie tak nazywał ten biom trochę. Ale jak słuchajcie, jak na razie to ja jeszcze muszę znaleźć jeszcze jedną rzecz. Czyli tak zwaną... Czekajcie, jak to było? O! Przenośną konsolę pojazdu. A niestety dopiero jeden z, z trzech, więc trochę jeszcze będzie tutaj zbierania. Znaczy zbierania to nie, ale szukanie głównie tego, bo to... Słuchajcie, głównie chodzi tylko o szukanie, ale czasami no potrafi trochę to zająć czasu, więc... Jak pewnie... O, dobra, nie, tego nie chcę. Nie chcę. Potrzebuję coś kompletnie innego. Więc słuchajcie, ten. Pewnie teraz zrobię przerwę albo coś i pewnie się odezwę do was, jak dopiero...
New blueprint acquired.
Serio, no nie chcę tego, ja chcę ten. Tego nie chcę, bo tak to tak miejsca nie mam w ekwipunku. Mhm. Czy wodę sobie wypijemy. A jedzenie już nie wziąłem, dobra. Cicho bądź. Odcinek nagrywam. Dobra, mm, lecimy tutaj gdzieś może będzie. No słuchajcie, niestety trochę trzeba będzie poszukać tego, bo... No, no niestety nie mam tego. Nie znalazłem sobie. A jest mi to potrzebne. Więc tego niestety, ale słuchajcie, nie ominę. O, może tu będzie coś. I... nie, skuter. Radiolatarnia? W sumie sobie zeskanuję, bo będzie mi kiedyś potrzebna. Skanuję. Dobra, tam jest kolejny lata-, ten radiolatarnia, więc będziemy mogli sobie zeskanować. Tu coś jeszcze mamy. O, bo jak jestem blisko. Dobra, ale słuchajcie, jak jestem tak blisko, to będę musiał powoli uważać. Bo tu już powoli będę wchodził w strefę yy, radioaktywnej. W strefę radioaktywnej. I niestety będzie mi, z tego co wiem, chyba zadawać obrażenie, jeśli dobrze pamiętam. No nie, serio.
Nie no, nie, chociaż. O, patrzcie. Serio? O, o, widzicie, słuchajcie? Promieniowanie. Słuchajcie, będzie teraz trzeba trochę uważać. No bo promieniowanie chyba będzie H P mi tylko zżerać. Gdzieś tu widziałem wcześniej ten radiolatarnię. Gdzie? Naprawdę tą radiolatarnię bym ten nie odmówił. Odmówiłbym. Dobra, słuchajcie dalej. No dalej już nie mogę płynąć. O, to się dzieje. Dobra, tu nic nie mam, nieważne, wracam. Dobra, czyli słuchajcie, w tym kierunku już nic sobie tam nie poszukamy. Bo już blisko jest Aurora, a do Aurory się nie mogę zbliżać. Jak sami, jak sami widzieliście. A nadal, jak nie było, tak nie ma części do przenośnej konsoli pojazdu. No to będzie szukanie.